Znaleźliśmy się w środku Louisville. Bez żadnej broni, bez żadnych przedmiotów na życie. Czy uda nam się to przetrwać? Czy Azeton aby na pewno się znowu nie najebie?
Się... Nie wiem. Czekaj, bo piję.
Jeżeli chcecie wiedzieć, to oglądajcie. A, i przy okazji, zapraszam na nasz nowy serwer New Survivors. Założyliśmy specjalnie dla tych graczy, którzy są kompletnie nowi, którzy poszukują graczy, bądź zwyczajnie chcą zadać parę pytań odnośnie gry. Więc jak chcecie, możecie wbić. Z chęcią wam na nie odpowiem, bądź nawet i zagram, jak będzie trzeba, żeby wam wyjaśnić co i jak. Ale nie przedłużając, zapraszam do filmu. Dobra. Zatem tak, chcesz się przywitać?
A mam inny wybór?
Możesz się również nie witać. O shit.
A, nie wolno tak się zachowywać. Ale dobra.
Trupy się nam wybijają z dołu.
Także witam. No to słyszę. Witam wszystkich, oto ja, Azeton, Azetonowicz, Azetonowski i witam was w serii, do której Normal mnie zmusił, także proszę o pomoc. Każdy zostawiony like to jest jeden uratowany Azeton, czekaj co, nieważne. W każdym razie, dzisiaj postanowiliśmy, a właściwie postanowił Normal klasycznie, iż będziemy się bić z naturą człowieczeństwa i tak dalej, i tak dalej, a tak naprawdę postanowimy uciec z Louisville, czyli jednej z bodajże 5 większych lokacji w całej grze Project Zomboid. Także nie zamierzam was zanudzać, co już w sumie zrobiłem i zapraszam was do oglądania.
Dobra. Aktualnie tak.
I raczej...
Witam wszystkich. Aktualnie mrozi, piździ. I musimy...
Że piździ i mrozi, to wiem. O, otwarte. Coś czuję, że alarmu raczej nie będzie. To chyba jedyna pozytywna rzecz związana z tym czasem. O, znalazłem owies i od cholery, że tak powiem, dobrych rzeczy.
Miejmy nadzieję.
O, nóż kuchenny, to może się przydać.
Dobra, to bierz.
O kurna, gdzieś się przywalili. Czy to jest to, co myślę?
Co?
Tak, wygraliśmy normal.
Co? Co?
Wino.
O kurwa. Dobra, mam dla ciebie torbę. Aktualnie.
Super. Czekaj chwilę, bo zbieram sobie mój wspaniały equipment.
Chodź, dam ci, żebyś miał. Trzymaj.
Dziękuję. O, ty masz plecak podróżniczy?
Mhm.
To miło. A ja znalazłem od cholery jedzenia, więc mamy backup jakby co.
Dobra, zaraz jakieś bandaże. To pakuj się.
A i mamy wino, więc już wygraliśmy tak właściwie, tak tylko przypomnę.
No, znaczy powiem.
O. A nie, dobra. Myślałem, że znalazłem jakąś fajną broń, w sensie gitarę, która w sumie fajną bronią nie jest, ale niestety sam futerał.
Mhm. Powiem.
I pa, jak dumnie chodzę z tą moją piękną, no.
Znaczy powiem tak wam, widzowie. Ograniczymy to do jednego odcinka, bo nie chcemy z tego robić kolejnej serii, bo najpierw chcemy skończyć jedną z The Foresta.
A później pomyśli się, co będzie dalej.
I musimy dzisiaj cały dzień, właściwie resztę dnia, dać na to, żeby uciec z najbardziej pełnej zombiaków lokacji w całej tej grze.
Znaczy powiem tak, jeżeli uda nam się znaleźć samochód w dobrej jakości i dodatkowo znaleźć jeszcze benzynę, to uda się.
Fuck.
Tylko trzeba to jeszcze znaleźć.
No dobra. Trzeba to w
Czapka Benny, ale fajna. Ale zajebista. Kurwa, zobacz, jakie zajebiście wygląda w tej czapce.
To zajebiste. Pokaż. Ale to walona, a ja? <laughs> Jak gej, jak zawsze.
<laughs> Jak gej, pierwsze co mu przyszło do głowy, jak gej. Tutaj masz młotek i śrubokręt, weź sobie.
Śrubokręt wezmę, młotek już mam, ale też wezmę. Śrubokręt masz na myśli, prawda?
Tak, jak ty to mówisz? Śrubokręt, nawet nie umiem, ja nawet tak nie.
Śrubokręt.
Tak, ja nawet tak nie potrafię powiedzieć.
Ej, polecam ci... A, dobra, nieważne.
Co?
Nieważne.
Nie no, mów.
Ja nie, sobie przypomniałem sobie coś, że... Ale dobra. Nie, nie wiem, nie chcę mi się gadać już. Jestem obrażony.
Aha, pytanie na kogo? Na mnie czy na siebie? <laughs>
Na świat to wszystko wina Tuska. Nie powiedziałem tego. I zobacz, mam już ten magazyn elektroniczny. Zrób zdalny detonator. Jakbyś ty miał inżyniera teraz, to moglibyśmy stworzyć bombę. I to taką... Ogólnie to jest fajna mechanika, bo możesz włożyć na przykład do bagażnika jakiegoś auta i zrobić coś, co Japończycy zrobili na Pearl Harbor, tylko że ty wysiądziesz w przeciwieństwie do nich.
Ty. Dobra, aktualnie idziemy dalej, bo nic tutaj za ciekawego nie znajdziemy, a w miarę jesteśmy już wyposażeni.
No powiedzmy. Ja mam dosyć dobre rzeczy.
Dobra, przechodzimy przez...
Wychodzimy?
Pytanie, którędy? Poczekaj, sprawdźmy najpierw okolice.
Gdzie ty jesteś?
Bo poszedłem na tyły zobaczyć, a jak wygląda przód. Pytanie, co tam jest? Tam...
Nie ma tu zbyt dużo zombiaków. Poczekaj, tylko muszę przeczytać. Ja chyba znalazłem...
Ty, widzę IP Tools, idziemy tam.
Faktycznie. Pewnie znajdziemy jakieś fajne, że... O kurwa.
Dobra, trzeba się przeskradać albo walczyć.
Ja walczę.
Dobra, to... Ale cofaj się, bo za dużo ich tu przyjdzie. No i chuj, już idzie.
A teraz pokażę ci fajną sztuczkę. Chodź za mną. Nie, nie atakuj ich, chodź za mną. Chodź. Za mną, za mną, za mną, zamykaj drzwi. Dobra, teraz patrz, tak. Idziesz za mną. I patrz, przechodzimy przez to.
Wiem.
A oni są w pułapce.
Niesamowita pułapka, to nie. Po prostu jakbym mógł, to bym ci przycisnął.
A wiesz, ile razy uratowało mi to życie?
Może
Poczekaj, niech przebiją się przez drzwi.
po prostu przycisnąłbym ci rękę. Przy okazji coś zjem. Jak mam okazję.
Kumam. Ja w sumie też.
No to ciekawe.
O, przebili się. Czekaj, bo jestem spragniony, pójdę na chwilę tylko po wodę.
Ja też.
Dobra, mam w ogóle bandaż brudny, to sobie przy okazji wyczyszczę.
Kiedy ty się zdążyłeś ten...
Co?
No, jak masz brudny bandaż, to kiedy ty się zdążyłeś, nie wiem, zaciąć, czy co ty tam robisz?
Ale nie, bo ubranie było zakrwawione. A teraz chodź.
Dobra, spróbujmy teraz przeskradać się, chodź, chodź.
Nie po... W ogóle mamy tam jeszcze naczepę, jakby co, to możemy sobie później zabrać, jak będziemy mieli te auto. Uwielbiam tą gitarą walczyć. Uwaga!
Trupy.
I pa, pa, pa. Jeden strzał. O, koszula denim jakby co dla ciebie. I to bez dziur.
Ja sobie wezmę nóż. Ostatnio mi się noże spodobały, wiesz?
Powiem ci szczerze, że ja nigdy nie przepadam. Jedyne co to, no, jakby to powiedzieć.
Zegarek, bierz. <laughs> Jaka synchronizacja była.
Już dobra. Ale ty masz zaekwipowane?
Mhm.
Nie mów mi, że nie dałeś multi-ataku.
No nie, nie dała. Zapomniałem już.
Dobra, wybaczam ci, jako że jesteś moim przyjacielem.
<laughs> Spoko.
Znaczy chyba, bo nie wiem, jak zanegujesz, to dostaniesz w mordę, znaczy co?
Spoko, jesteśmy przyjaciółmi, a za to nie. I sobie załóż koszulę denim.
Miło to słyszeć. No mówię ci.
Już robimy tyle rzeczy razem.
A mam coś dla ciebie.
What for me?
Podejdź do mnie. Podejdź do mnie.
A, już mam, już mam.
Aha. A poczekaj, sprawdzę tylko. O, kanister na benzynę. I butelka.
To bierz. Mi się udało znaleźć tak pudełko gwoździ.
Otwarty.
Może by się przydać.
Sledgehammer, jeden kurwa sledgehammer byłoby wspaniale. Powiedz tylko słowo sledgehammer, a będzie uzdrowiona dusza moja. Amen. O, machete.
Czekaj.
Chcesz machete?
Na serio? Maczetę znalazłeś?
No nie, nie robię jaj. Pa.
Ty weź.
Ja?
No.
A to mówię, że ty lubisz noże przed chwilą.
Ale to jest tylko dłuższa, ja wolę te krótsze, bo one potrafią fajnie one-shotować, szczególnie, że mam kill off.
Ech, szkoda, że muszę zostawić tą gitarę. Serio, to jest świetna broń.
Trudno się mówi. Tak czy jakby się prędzej czy później zniszczyłoby. A tu jeszcze jest...
Dobra. Wziąłem łopatę jakby co. Nie mów mi, że nie znaleźliśmy sledgehammera. Czy znaleźliśmy?
Nie, ale mam policjanta z bronią palną. I kamizelką w bardzo fajnym stanie.
A, ja chciałem. Ale dobra, wziąłem kaburę, więc wezmę też to. Jak znajdę coś ciekawego, to ci powiem. O, siekiera strażacka. Nie, maczeta ma większą. Ty, maczeta ma pełny slot obrażeń.
No.
Nie wiedziałem tego. Ty, to jest najlepsza broń w tej grze. O kurwa! Narody klękają, jak ja to mówiłem na filmie.
Mówiłeś.
Ja! Jedno uderzenie. Zoba. Ja się czuję jak Bóg.
Dobra, to co walcz.
A to ja kiedyś w ogóle nie chciałem nią walczyć.
Naprawdę?
No, nie wiedziałem, że ona taka jest.
No maczeta potrafi być fajna. Pełno tu trupów. Naprawdę pełno. Będzie ci...
Fuck! Kamera mi świruje.
O, nie trafiłem. Ten miał nóż.
Uwaga! Tyły!
Ty osłaniaj moje, ja osłaniam twoje. Pamiętaj.
O, znalazłem nóż myśliwski, jeśli ci to pomoże w życiu.
No i wezmę sobie z chęcią.
A ty wziąłeś tą siekierę strażacką? Byłaby nam potrzebna nawet.
Wziąłem w razie czego. Daj mi ten nóż.
O! Ty, mam mapę z oznaczeniami na Louisville.
No to sprawdź. Może gdzieś...
Sprawdziłem, poczekaj, zaraz ci powiem gdzie. Jak my jesteśmy tu... Ty, niedaleko, ale powiem ci gdzie dokładnie.
To pokaż mi mapę.
Już ci pokazuję. Proszę.
I osłaniaj mnie. Czy ja wiem, czy to tak niedaleko?
Osłaniam.
Kobieta od pizzy, przystojny gość sprzedający hamburgery. Nasz namiot.
Kurwa.
Piętus...
Ty jak gorące mamuśki w twojej okolicy.
Dosłownie. Pentus skład będzie... O ty, bluzgi tu są, ale jaja.
Pokaż jej.
Wymiatać.
Weź mi daj to.
Masz. Dobra. Jest tu, daj mi kanister, daj mi kanister.
Serio, to są bluzgi? Poczekaj.
No jest tam.
A to był w tamtym samochodzie. Przystojny go sprzedałem cały nasz namiot. Pyta stąd będzie kurwa wymian. <laughs> Ja pier...
No dosłownie. Czekaj, ty nie wziąłeś tego kanistra?
Nie, on jest ciągle w aucie.
Ja pierdolę, a za to... Dobra, trudno.
Weź mnie nawet nie załamuj. O.
To ty mnie nie załamuj.
Ale hej, jesteśmy...
A, i tak mi nie uwierzysz, jak ci powiem, co znalazłem.
Kluczyki?
Tak.
Ale...
I jeszcze lepiej. Benzyna.
Naprawdę z benzyną?
Tak, ale akumulator, ale to się tym zajmę, tylko... Wiesz co? Ty przeszukaj ten sklep, a ja się zajmę akumulatorem.
Aktualnie to jest siłownia.
No to nie wiem, może będą tam jakieś sterydy.
O, trupy.
Albo co. Znalezienie tutaj dobrego akumulatora naprawdę graniczy z cudem, mi się wydaje. O, ale chyba mi się udało. A, no oczywiście, że jest pusty. Także wydaje mi się, że mam chyba nawet plan. I wykonam go sam.
Jaki?
Mianowicie taki, że największy teraz problem będzie z akumulatorami, ale to w każdym mieście jest mechanik i można by się tam udać, a tam są zawsze ładowarki do akumulatorów, tylko trzeba by też znaleźć agregat.
Bo akumulator nie działa.
Znaczy działa, ale zostało tyle, co by kot napłakał. Tak ładną polszczyzną powiem.
Wlazłem do jakiegoś budynku pustego. Aha.
Ale dobra, spróbuję coś na to zaradzić. Zaczekaj chwilę.
Gdzie ty polazłeś?
Pierwsze to jest... O! Ty, w tej taksówce była benzyna.
To bierz.
Już biorę. Spoko. Spróbuję jako tako urządzić ten samochód. A, i to ile benzyny?
To bardzo dobrze.
Ale serio, matko boska. Ale ile? Poczekaj, zaraz ci powiem.
Znalazłem jak to...
Pełny kanister.
Ty, to może tą taksówkę weźmiemy.
Nie, bo nie mam do niej kluczy.
A ja mogę odpalić na krótko.
Kim ty grasz?
Mówię ci, złodziejaszkiem, no ten burglar, kurwa, nie umiem wysłowić się.
Burglar.
Tak.
I dobra, to poczekaj. No to możesz pójść w sumie, to jeszcze zostanie trochę benzyny z tamtej.
Dobra, to gdzie jesteś? Mówisz o jakiejś tak...
No, przy EP Tools, ale wiesz co? Spróbuję, wydaje mi się, że będzie trochę nam częściej brakować po drodze, to zbiorę trochę z tych autobok, ok?
Dobra.
I jeszcze trochę benzyny na drogę.
No ja idę zobaczyć. Nie, dobra, to jest bardzo dobry stanie jest ta taksówka.
Jest w idealnym, tam było wszystko na zielono, jak sprawdzałem stan.
Kurwa, to będzie o wiele łatwiejsze niż sądziłem. Ech, trudno.
Też tak myślę.
Dobra, to zmienimy plany, po prostu spróbujemy się jakoś tutaj no.
Dobra.
Po prostu zrobimy mini.
Zakwatarabarbować.
Po prostu może sobie coś zbudujemy fajną bazę, jakieś fajne pomysły i trup.
Dobra. Ja bardzo bym chciał, ale powiem ci tak.
Robisz.
Najpierw to ja idę zebrać trochę części, a tu w ogóle jest naczepa.
To ją weźmiemy.
Jak nam szczęście trochę przysporzy, to może uda nam się znaleźć jakieś fajne rzeczy. Ale znalazłem kolejną mapę Louisville i to centrum.
Dobra. Może znajdę coś ciekawego. Butelka. Może się przydać. Ech, to ja sprawdzam, czy nie ma jakiejś części.
Pytanie, czy ja to No, rób. O, ja mam dla ciebie kamizelkę. Tutaj przy trupie. Kolejną nową.
Kuloodporną?
Mhm.
Okej. To ja poczekaj, akumulator? 0. Mhm.
Szkoda, że ten... Kurde, no powinien dodać opcję. Znaczy nie, bo to byłoby głupie.
O kurwa, poczekaj, zablokowało mi się i krzyknąłem.
Właśnie widzę. Ale o dziwo nie zwabiłeś chyba nikogo.
Dobra, poczekaj, bo... Wydaje mi się, że nie. Głównie dlatego, że najpewniej nikogo tu nie było.
To dobrze. Znaczy, patrząc, że ja mam tego, to nie problem, szczerze, z samochodami jest.
Aha, dobra, to jest najbardziej rozwalone auto, jakie widziałem, a ryj wykrzywiony niczym moja nauczycielka od Niemca. Ale dobra, a nie, to jest też do tego. A nie, bo to ten wcześniejszy.
Uch, ile trupów. No, no.
Kurwa, jebnął akumulator. Z tymi akumulatorami teraz jest największy problem, przyznajesz?
No. No ale hej, mamy samochód w tak dobrym stanie, że nie musimy się o nic martwić. Chyba, poczekaj, sprawdzę ten akumulator.
Ta, ale znaczy on ma wszystko bardzo dobrze, ale mówię teraz o przyszłości.
No.
No to na przyszłość przydałoby się znaleźć jakieś rzeczy.
To się znajdzie. Tylko jak mogę odsunąć to, żeby... No dobra, trudno. Opcjonalnie mam pomysł.
Zaczynam się głodnieć i spragnieć, że tak powiem.
Ach.
Także napiję się wspaniałego napoju.
Zajebista polszczyzna. Zgłodnieć i jak tam było? Spłodnieć, zgłodnieć, spłodnieć.
Więc
Co tam jeszcze? Można było.
nie komentuję.
<laughs> Dobra, dawaj, jedziemy. Musimy gdzieś się... Nie wiem.
Czekaj, bo piję.
Musimy gdzieś jakoś znaleźć akumulator.
Poczekaj, ty masz fullback?
Mniej więcej.
Poczekaj.
Dzięki.
Proszę. Wieciu, robota, mamy kasa. Jadymy na kurwy, jadymy na kurwy. Będą ciągnąć do... A, bo zresztą.
Oh shit, oh shit.
Jakby co, to ja mam ich na celowniku wszystkich.
To nie strzelaj. Na pewno nie w tym miejscu.
A jak mi się paluszek omsknie.
To ja wtedy omsknę paluszek, ale na twoim łbie.
Kurwa, mieszkasz jakieś 300
Oh shit.